Apokalipsa dzień po dniu. Dom Pana. Zwycięzcę uczynię filarem w świątyni Boga mojego i już z niej nie wyjdzie. I wypiszę na nim imię Boga mojego i nazwę miasta Boga mojego, Nowego Jeruzalem, które zstępuje z nieba od Boga mojego i moje nowe imię. Kto ma uszy, niechaj słucha, co Duch mówi do zborów. Apokalipsa, rozdział trzeci, wiersze dwanaście i trzynaście. Ziemski przybytek świątynny został zbudowany podczas wędrówki dzieci Izraela przez pustynię. Pokolenia później, gdy stały się one dobrze prosperującym narodem pod rządami króla Salomona, w stolicy Jerozolimie zbudowano piękną i wielką świątynię. Pismo Święte odnotowuje, że tuż przed wejściem Salomon dodał dwie kolumny z brązu. Pierwsza Królewska siedem piętnaście. Choć najprawdopodobniej miały one charakter dekoracyjny, a nie funkcjonalny, pełniły funkcję symboliczną. Nazwano je Jakin, co oznacza on ustanowi, i Boaz, co oznacza w nim jest siła. Zobacz Pierwsza Królewska siedem, dwadzieścia jeden. Kolumny te były świadkami lojalnej i pełnej szacunku zależności Izraela od Boga. Niestety, nie miało to trwać długo. Kilka wieków później naród żydowski porzucił swoją wiarę. W rezultacie Jerozolima została zniszczona przez armię babilońską, która zrównała z ziemią słynną świątynię i wywiozła jej dobra, w tym wspomniane wyżej kolumny. Druga Królewska dwadzieścia pięć, trzynaście. Ta tragiczna historia nie musi stać się naszą przyszłością. Obietnica Chrystusa dla wszystkich, którzy zachowają wiarę, jest o wiele większa niż to, o czym Salomon mógł chociaż pomarzyć. Będziesz stanowił kolumnę w świątyni Boga. Nie będziesz już na zewnątrz, oddzielony od Niego, ale znajdziesz się w Jego obecności. Inwazja wroga zostanie zakończona, ponieważ Bóg wygra wojnę. Nie będziesz już więcej wychodził, ale pozostaniesz na zawsze w swoim niebiańskim domu. Staniesz się obywatelem Bożego Państwa. Zobacz Hebrajczyków jedenaście szesnaście. Będziesz kimś więcej niż emigrantem, kimś więcej niż stałym rezydentem. Zostaniesz adoptowany do Bożej rodziny. Aby to udowodnić, otrzymasz dowód tożsamości, ponieważ na twoim charakterze wyryte jest imię twojego Króla, Jezusa Chrystusa, jego tytuł Bóg Wszechmogący oraz nazwa twojego miejsca zamieszkania, Nowe Jeruzalem. Niczym notarialnym potwierdzeniem autentyczności zostaniesz na zawsze zapieczętowany na podobieństwo Chrystusa.
Zapraszam Cię do wspólnej modlitwy. Królu Królów, przygotuj mnie teraz do życia w Twoim królestwie i pod Twoimi rządami, jako jeden z Twoich żywych kamieni, zgodnie z pierwszym Piotra dwa, pięć. Do dalszego studiowania drugi list do Koryntian, rozdział pierwszy, wiersze od dwudziestego pierwszego do dwudziestego drugiego. List do Efezjan, rozdział drugi, wiersze od dziewiętnastego do dwudziestego drugiego oraz list do Hebrajczyków, rozdział trzeci, wiersz szósty.